Jak rozejrzysz się w koło, widzisz, że wszystko, co nas otacza, jest zrobione z atomów. Właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Witam Was w kolejnym odcinku z projektu LiczNaPalcach. Jest to po prostu seria, w której yy, omawiam rzeczy, które są w podstawówce, związane z naukami ścisłymi, co nie dla takich no, największych tłumoków. A więc no to co, przechodzimy już do treści odcinka. Atom w swojej budowie można podzielić w sumie na dwie części: jądro atomowe i chmura elektronowa. Zacznijmy od jądra atomowego. Jądro atomowe jest naładowane dodatnio, ponieważ w jego skład wchodzą neutrony oraz protony. Neutrony o ładunku zerowym oraz protony o ładunku dodatnim. Chmura elektronowa o ładunku ujemnym, jak się można domyślić, w sumie jest jej głównym takim budulcem jest, są elektrony, które mają masę tysiąc osiemset czterdzieści razy mniejszą niż jeden proton. Proton ma masę jednego unita, a elektron jeden na tysiąc osiemset czterdzieści unitów. Jak już wspominałem, proton ma ładunek plus jeden, neutron ma ładunek neutralny, czyli zero, a elektron ma minus jeden. Co nie, protony oraz neutrony tworzą wspólnie nukleony i to właśnie one budują jądro atomowe, a elektrony w sumie wirują dookoła tego jądra. No i teraz w sumie można się spytać, ale skąd my mamy wiedzieć, ile jest protonów, ile jest neutronów i ile jest elektronów? W sumie to jest bardzo proste, ponieważ to jest tak, że liczba protonów równa się liczba elektronów pod warunkiem, że pierwiastek jest neutralny. Czyli w sumie taki najbardziej optymalny, jaki się uczymy w szkołach. No ale ktoś może powiedzieć, że to nie jest żadna odpowiedź, ponieważ my dalej nie wiemy, ile jest protonów, ile jest elektronów, ile jest neutronów. No to teraz przychodzi nam taki wzór A Z E, gdzie E to jest pierwiastek, Z to jest liczba atomowa, a A to jest liczba masowa. I w sumie to jest bardzo ważne. Liczba atomowa w sumie już jest informacją, ile mamy protonów w jądrze atomowym. Co nie to oznacza, że jeżeli protonów mamy tyle samo, ile elektronów, to wtedy to jest raczej logiczne, że na przykład, przykład, węgiel ma liczbę atomową sześć. <clears throat> Ma sześć protonów i sześć elektronów. Liczba masowa to jest masa dodana po prostu protonów oraz neutronów. A więc żeby obliczyć, jaką mamy masę neutronów, no to musimy y, od liczby masowej odjąć liczbę atomową. Czyli dla przykładu węgiel ma liczbę masową czternaście, no to musimy od czternastu odjąć sześć i to będzie nam dawało osiem neutronów. Jak elektrony są po prostu rozłożone na kolejnych powłokach. Czekajcie, muszę po coś pójść.
O, mamy tutaj taką ładną tablicę tego jakiegoś gościa. Co nie? No i jak to działa? Numer grupy, czyli o tak pionowo, co nie? To on y, mówi, ile jest elektronów na ostatniej powłoce. Ostatnia powłoka nazywa się powłoka walencyjna, a elektrony, które się znajdują na ostatniej powłoce, nazywają się elektrony walencyjne. Co nie? No i właśnie pionowo numer grupy mówi nam, ile jest na ostatniej powłoce, a numer okresu, czyli o tak, co nie, mówi nam, ile jest łącznie tych powłok. Yy, one się nazywają K, L, M, pierwsze trzy, potem jest chyba N, potem jest O, no a więc, no rozumiecie. Orbitale chyba zostawię sobie na inny odcinek. To by było w sumie na tyle. Pa.